No cześć Tomek, właśnie tak wygląda klatka. Tu jest wejście właśnie do basementu. Nie wiem, czy to będzie tak dobrze to wszystko widać, ale mniej więcej tak to wygląda z wejścia. Tutaj masz drzwi do laundry, czy do pralni. I tutaj właśnie jest taka sypialnia otwarta. No tu jeszcze Ci pokażę widok na okna. Okna są na razie zaklejone. Tu jest wejście do sypialki. Tutaj masz klozet. Tu masz takie mały schowek pod schodami. Nie wiem, tu możesz mnie zobaczyć. I tutaj jest korytarz do łazienki. Tutaj łazienka. Nie jest wprawdzie duża, ale jest ok, myślę. I tutaj jest ten pokój taki mógłby być roboczy, ewentualnie jakaś jadalnia. Trochę zagracone, ale to trzeba jeszcze powynosić to wszystko. I tutaj jest ten mechanical room, tam gdzie są piece.
I tutaj jest wejście do kuchni. Kuchnia jest też jeszcze zagracona trochę, ale to jest tylko kwestia tutaj przykręcenia drzwiczek i ustawienia kuchenki. Tu jest okno, tam jest okno na jardę. Tutaj kuchenka. Tam trzeba mikrofalówkę jeszcze zamontować. No i lodówka. Trzeba drzwiczki przykręcić. No i tutaj jest pralnia. To jest wejście do pralni. Tu akurat mi się żarówka spaliła, także nie zobaczysz teraz. Ale tam są pralki. I tam jest wyjście na klatkę. To jest wyjście na zewnątrz. No i tutaj jest wejście do living roomu. Także to by było tyle. Nie wiem, plan ci jeszcze mogę narysować, jak to wygląda mniej więcej. Ale myślę, że ci się spodoba. To na razie. Pozdrawiam, cześć.